Twemu sercu cześć składamy, o Jezu, nasz o Jezu, Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy pragną Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami. Racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić. W Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza.
Manna, zapowiedź Eucharystii. Z okazji Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego w Lourdes w 1981 roku francuski kardynał Gabriel Marie Guérin przypomniał pewien epizod z życia świętego Jana Marii Vianneya, proboszcza z Ars. Gdy święty proboszcz przyjął Komunię Świętą jako wiatyk, wydał paradoksalny, a więc pozornie sprzeczny okrzyk. Jak ciężko jest przyjmować Komunię Świętą po raz ostatni w życiu.
W tym agonalnym okrzyku kryła się cała tajemnica miłości do Jezusa w Eucharystii, do boskiego pokarmu, którego nawet aniołowie nie mogą przyjmować. Jeśli więc proboszcz żałował czegoś na ziemi, to właśnie Komunii Świętej. To jest ten paradoks wyrażający tajemnicę jego serca. Święty proboszcz szedł do Pana po wieczną nagrodę, ale żałował, że już nie będzie mógł więcej komunikować na ziemi. Czym jest dla nas boski posiłek eucharystyczny? Manna w Starym Przymierzu zapowiadała go w sposób bardzo wyraźny. Gdy narodowi wybranemu groziła śmierć głodowa na pustyni, Bóg poprzez Mojżesza karmił cudownie swój lud. Manna była zapowiedzią Eucharystii. Eucharystia bezwzględnie przewyższa pokarm na pustyni swoją wartością, istotą i nadprzyrodzonymi skutkami. Cud manny, rozmnożenie chleba i ryb przez Chrystusa był jedynie przygotowaniem do cudu Eucharystii. W Ewangelii według świętego Jana Chrystus mówi: nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało na życie wieczne. Chrystus sam wyjaśnia, że manna jest jednym z doniosłych symboli typów zapowiedzi Eucharystii. Dopiero w świetle tekstów Nowego Testamentu, w sposób pełny rozumiemy tekst Starego Testamentu. Manna jest pokarmem doczesnym i nie chroni od śmierci wiecznej. Eucharystia jest pokarmem niebieskim, duchowym i gwarancją życia wiecznego. Eucharystia jest najdoskonalszym zjednoczeniem z Chrystusem. Zjednoczmy się teraz z Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie i módlmy się. Módlmy się do serca Bożego, prosząc o Jego błogosławieństwo.